Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Możemy powiedzieć cytrynowy sorbet i dzięki temu wejdziemy do komnaty Dumbledore'a. 654 klocki, 380 zł katalogowo. Uważam, że cena jest naprawdę sroga za tę ilość klocków. No ale jeśli chodzi o pudełko, ono wygląda tak. Jest takie, powiedziałbym, dość mocno kwadratowe. W środku zapowiada się to ciekawie, z tego względu, że mamy myślodsiewnię, mamy trochę wyposażenia, mamy miecz Godryka Gryffindora i ogólnie rzecz biorąc dużo smaczków dla fanów przygód młodego czarodzieja. No i oczywiście możemy sobie znowu dobudować kolejną część Hogwartu. Mam nadzieję, że jesteście bardzo mocno spragnieni eksplorowania tych przestworzy, więc idźmy w takim razie i zajrzyjmy do Hogwartu. W ogóle to jest naprawdę świetny strzał, jeśli chodzi o minifigurki, no bo zobaczcie, jest Dumbledore, jest pani Pince, czyli bibliotekarka w Hogwarcie, mamy Filcha, mamy Snape'a, Harry'ego i Hermionę. No i tutaj też jest taki mały Fawkes i <laughs> zobaczcie, jak śmiesznie wygląda ten fragment, gdzie tutaj możemy zobaczyć, jak on się, nie wiem, chyba spala w tym momencie. Coś tam dziwnego się dzieje, ale w porządku. Zobaczmy jeszcze, jak to wygląda z drugiej strony. Tutaj możecie zobaczyć właśnie fragment biblioteki i to jest naprawdę całkiem ok. Tutaj Harry właśnie sobie wchodzi do Dumbledora, no i Fawkes siedzi na tej żerdzi, a w tym miejscu możecie zobaczyć, jak możemy rozłączyć moduły tej części Hogwartu. W środku też znajdziemy trzy karty z czekoladowych żab. Dobra, nacinam w takim razie plomby i wyciągam zawartość. Zobaczymy też, ile tutaj jest naklejek. Wow! A to ci zaskoczenie. Wow, w tak w sumie niedużym zestawie zapakowane instrukcje. Do tej pory zdarzało mi się to w dużych zestawach albo adultsowych, albo w jakichś technikach. A tutaj mamy coś takiego. No dobra, natnijmy sobie to w takim razie. Instrukcje zostały tak spakowane, a właściwie jedna instrukcja i arkusz naklejek. O, bardzo ładnie wygląda ta naklejka, ale dalej nie rozumiem tej logiki pakowania tych zestawów w taki sposób, w sensie tych instrukcji, no bo okej, ona została spakowana w tekturową kopertę, ale nadal to jest sklejone taśmą klejącą, <laughs> która też jest z folii. Nie wiem, dziwne to wszystko. Dobra, worki są ponumerowane od jedynki do piątki. Znajdziemy tutaj też takiego plejta luzem. No to co, ja idę budować i zaraz będziemy odwiedzać Dumbledora.
Znowu mamy do czynienia z zestawem bardzo segmentowym czy też modułowym, więc pokażę Wam z bliska każde z pięter. Na końcu zerkniemy na minifigurki, bo te naprawdę są fenomenalne, a nowa peleryna niewidka to jest taki obłęd, że w momencie kiedy wyjąłem ją z kartonika, po prostu nie wiedziałem, gdzie mam wlepiać oczy, wygląda tak świetnie. No ale dobra, zacznijmy od parteru. Tak to wszystko wygląda z bliska. Tutaj jeszcze możemy sobie poodchylać te elementy i jeśli chodzi o modułowość, to ona jest na tyle duża, że nawet zobaczcie, takie elementy podłóg, które są przytwierdzone do murów, też można sobie odpinać i w jakiś sposób przekomponować. To akurat jest w porządku. Tutaj jeszcze mamy takie dwa ruchome elementy, one odpowiadają za książki, ale o tym za chwilę. Okienka, wykończenie murów, szczerze mówiąc, wyglądają całkiem nieźle, bo wydaje mi się, że jest tutaj jakaś taka dysproporcja pomiędzy tym zewnętrznym wykończeniem w kolejnych elementach Hogwartu. Tutaj od tej strony jest całkiem nieźle, no ale zajrzyjmy sobie do środka, a w środku wygląda to w ten sposób. Na dole mamy bibliotekę i ona, szczerze mówiąc, wygląda całkiem spoko. W centralnej części mamy naprawdę duży regał z książkami i tam one są rzeczywiście skomponowane mniej lub bardziej całkiem fajnie. I to, co jest najciekawsze, ja może w ogóle odchylę to wszystko na bok, odepnę też pierwsze piętro, żeby tutaj wpadło nam nieco więcej światła. I zobaczcie, pamiętacie tę scenę, kiedy Harry był w dziale ksiąg zakazanych i coś tam wyskoczyło mu z książki? No to akurat nie jest ta książka, tylko ta druga i teraz też wam ją otworzę, tylko to muszę zamknąć i zasunąć. Trochę mechanizm jest porąbany, bo to wcale nie działa tak super. O! I zobaczcie, tutaj mamy tą taką wielką gębę, która gdzieś tam z książki wyskakuje, no i możemy sobie za pomocą tych elementów umocowanych z tyłu tym ruszać. No co do ewentualnie opcji zabawowych, no to zobaczcie, że mamy tutaj taką możliwość, żeby było nieco bardziej przestronnie. Otwieramy sobie w ten sposób, mamy tutaj dostęp do biurek, tutaj są jeszcze jakieś dodatkowe półki, nawet znalazło się miejsce dla czekoladowej żaby, a tutaj jest ten gargulec, który strzeże wejścia do gabinetu Dumbledore'a, który znalazł się piętro wyżej. A w gabinecie Dumbledore'a, jak i w bibliotece znalazło się miejsce dla naprawdę dużej ilości książek. Mamy po lewej, po prawej stronie takie regały. Z tyłu znajdziemy całkiem sporo fiolek z różnymi eliksirami. Na środku stoi naturalnie biurko, jest lampka, jest pióro, jest też jakaś zaadresowana, zalakowana koperta. No a w tym miejscu znajdziemy żerdź, na której siedzi Fawkes. Bardzo mały. Ja nie mogę się w ogóle przyzwyczaić do tego koloru z tego względu, że do tej pory no standardowo to był jakiś gołąbek albo inny nieduży ptak, a tutaj mamy małego Feniksa. No i z tej strony tiara przydziału, która znowu wraca w tym bardzo ładnym odlewie, z tym grymasem twarzy przy przydzielaniu uczniów do konkretnych domów. No i też jeśli jesteście zainteresowani, jak ten element wygląda z drugiej strony, to już tutaj sobie budujemy wieżę, jest kilka okienek. No i tutaj troszeczkę średnio to wygląda, że widzimy przez te strzeliste wykończenia po prostu regały na książki, które gdzieś tam są schowane od środka. Niekoniecznie akurat to do mnie przemawia, Ale akurat ta część pod wieżę jest całkiem okej. A na samej górze niestety wieje pustką i jest dość biednie, no bo tak na dobrą sprawę tutaj mamy całą masę pustej przestrzeni, tutaj zapewne jest po prostu myśl odsiewnia, a na samej górze znajdziemy miecz Godryka Gryffindora, który już pojawił się jako element choćby w kolekcjonerskiej serii minifigurek, był dołączony do Gryfka, no ale jeśli chodzi o miecz, można go było po prostu wrzucić gdzieś tam do gabinetu Dumbledora, nad biurkiem gdzieś tam z tyłu i pewnie lepiej by tam pasował, a tutaj mamy takie dwa wypełniacze, które pojawiły się w bardzo nieoczywistych miejscach, żeby nie było totalnej pustki. Trochę to akurat jest słabe, no ale jeśli chodzi też o wykończenie wieży, to wygląda to w ten sposób. Tutaj jeszcze znajdziemy herb Hogwartu, kolejne okienka i jeszcze pokażę Wam nieco wyżej, żebyście mogli zobaczyć, jak w ogóle zwieńczenie tego wygląda. No tutaj już po prostu te iglice są wyciągnięte na maksa, żeby ten kawał Hogwartu był jak najwyższy. Figurki są naprawdę świetne. Zacznę może w ogóle od pani Norris. Ma bardzo ładne nadruki, no i ten już od kilku lat nowy odlew kota daje radę, wygląda całkiem nieźle. Następnie mamy Filcha, no i z Filchem ja mam ten problem, że po prostu <laughs> niekoniecznie przemawia do mnie ta fryzurka. Widać, że to jest nakładane, że to nie ma takiego płynnego przejścia pomiędzy główką a tą łysinką i wygląda to nieco pokracznie. Z tyłu mamy jeszcze drugi wyraz twarzy, ale za to nadruki są naprawdę bardzo ładne, bo zobaczcie, że Filch ma ładnie zadrukowany i torsik, i nóżki, i ładnie to ze sobą współgra. No i teraz Harry. I wraz z Harrym obłędna peleryna niewidka. Z tej strony mieni się wieloma kolorami niczym benzyna, ale zobaczcie, jak ona wygląda w środku. Ta stara peleryna, którą mieliśmy w pierwszej serii kolekcjonerskich minifigurek, miała takie wykończenie w gwiazdki, księżyce, była taka raczej, powiedziałbym, piżamowa, a tutaj ta wygląda naprawdę obłędnie. Co do samego Harry'ego, to raczej tutaj nie jestem figurką jakoś zszokowany, jest bardzo klasyczna. Tak samo jest również z Hermioną. Z jednej strony uśmiechnięta, z drugiej lekko przerażona, ale za to świetnie wygląda pani Pince, z jednym zastrzeżeniem, że tutaj znowu jak mamy połączony torsik wraz z sukienką, to jest bardzo wyraźna szpara na nadruku i to niekoniecznie mnie przekonuje, ale jeśli chodzi o wygląd, szczególnie tiarę, którą ma na głowie, no zobaczcie, jak to wygląda, dodatkowo jeszcze tutaj takie ozdobne pióro, z drugiej strony buźka, która wygląda tak, no i jeszcze została nam dwójka pozostałych dyrektorów Hogwartu, tak na dobrą sprawę, bo mamy tutaj Severusa Snape'a, no i mamy też Albusa Dumbledora, tym razem w wersji niesukienkowej. No i jeśli chodzi o Dumbledora, to już tak troszeczkę mi się opatrzył, troszeczkę jest też taki mikołajowy w tym wyglądzie, ale zdecydowanie pani Pince, pani Norris oraz peleryna Harry'ego to są najlepsze elementy tego rozdania. No i jeszcze trzy karty z czekoladowych żab, które pojawiły się w tym zestawie. Jak dobrze widzę, mam tutaj Rowenę Ravenclaw, mam tutaj chyba też Godryka Gryffindora i Madame Maxime. No to co, pora podsumować zestaw.
Nowa peleryna niewidka to na pewno rzecz warta grzechu, ale czy jest warta tego, żeby koniecznie kupować ten zestaw? No właśnie, tu mam pewien zgryz, z tego względu, że cena zestawu jak na tę ilość klocków jest naprawdę przesadzona. Z drugiej strony, jak na tę kategorię cenową, liczyłbym też na może ze dwie figurki więcej, a mimo wszystko jest tutaj takie pewne nienasycenie, no bo z zewnątrz ten element Hogwartu wygląda naprawdę przyzwoicie. W środku biblioteka i gabinet Dumbledora też mnie przekonują, natomiast te dwa najwyższe piętra, czyli właśnie ta część wieży oraz jej zwieńczenie, są kompletnie puste. Tam mamy po prostu wstawione dwa elementy, które równie dobrze mogłyby być w gabinecie Dumbledora w tej głównej części, a nie gdzieś tam dźwignięte. I przez to ten zestaw jest tak troszeczkę sztucznie przeskalowany, więc miejcie tę świadomość, że warto może poczekać, aż ten zestaw wpadnie na jakąś dobrą promocję i kupić go po prostu w dużo lepszej cenie, żeby nie przepłacać za tę cenę katalogową, czy za ceny ciutkę tylko od niej niższe, bo według mnie w tej cenie raczej nie warto, ale sam zestaw mimo wszystko jest warty polecenia, bo mamy tutaj kilka naprawdę fajnych smaczków. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!